O, ja zapomniałam z drugiej strony nagrywać i mnie nie widać. Ja się tu pokażę. Cześć, dzień dobry. <laughs> Nie wiem, ile mnie było widać.
Idziemy coś szukać.
Witamy się z wami w poniedziałek. Dzisiaj śnieżny poniedziałek z świetnym humorem. Zajechaliśmy pod załadunek i mogliśmy się wyspać, wyczekać, odpocząć i, i z tego dalej nic.
Tak. A tam ząg?
Odjeżdżamy gdzieś na parking i czekamy, bo okazuje się, że ładunek odwołany. Więc na razie nie jedziemy nigdzie. Cieszysz się?
Bardzo niezmiernie normalnie. <laughs>
<laughs> Dobrze, tak, fajny poniedziałek. O, ja tak obrócę, nie wiem, co mnie tam widzicie, ale fajny poniedziałek, dobrze zaczyna się tydzień, byle do świąt.
To jeszcze trochę.
To jeszcze trochę, to, ale choinka czeka.
Nieoznakowanym podjechał. Czemu pan tu stoisz?
No bo, no bo my stanęliśmy tu przed bramkami, bo to tak dużo miejsca. Gdzie będziemy dalej jechać, zawracać i szukać? No, stoimy już z godzinkę, czekamy dalej, no, może za chwilę będziemy ładować. No i ktoś chyba zadzwonił na policję, że my tu za długo stoimy.
Jakiś życzliwy, kurwa.
No.
Jest tam miejsce z tamtej strony mamy?
Tak, to miejsce się znajdzie, tylko trzeba jechać i zawracać, nie? Dobra, to jedziemy. No, zawrócone. Trochę my sobie pojeździli.
Dalej czekamy, nie wiemy, co się dzieje.
No, no i czekamy dalej. A więc tak, moi drodzy, chwilę grozy za nami. <laughs> Jechaliśmy tu, skręciliśmy sobie w prawo, o tam, gdzie ten bus wyjeżdża.
Masakra.
Widzicie tego busa tam? O, tu.
Ściągło nas na płot i fajer.
Yy, tak, ściągło nas na płot, myśleliśmy, znaczy płot cały, płot cały, ale nie umieliśmy ani w przód, ani w tył, złamani w połowę, nie było tam już miejsca, po prostu tragedia.
Trzeba było Tibeta wypiąć. Tak.
W ogóle to był jedyny wyjazd z tej, z tamtej drogi, najechało się tam aut, po, po prostu tragedia, to były naprawdę chwile w drodze, żeby w ogóle stamtąd wyjechać, wypięliśmy w ogóle ciągnik, wpięliśmy się pod innym kątem yy, i...
W chuj. I tu stali z dwóch stron i tam. Idę wycieraczki jeszcze czas.
No i jakoś wyjechaliśmy, ale w ogóle wpiąć się i wypiąć się to też nie było takie proste, bo, no bo zakopaliśmy się i ogólnie rzecz biorąc e, tragedia. Wyjechaliśmy w końcu stamtąd tyłem jakoś i, i stoimy na drodze i właśnie okazało się, że tak, bo w międzyczasie w ogóle dostaliśmy wiadomość, że em, mamy podjeżdżać pod załadunek, e, bo coś tam dla nas znaleźli. Wprawdzie niby na jutro, ale może załadują dzisiaj, więc mamy spróbować. Pojechaliśmy próbować, no nie dojechaliśmy, zanim żeśmy dojechali, bo żeśmy się zakopali, dostaliśmy wiadomość, że ładunek ten też jest anulowany.
I ich krew zaleje ci.
No i, no i, no i teraz w końcu dowiedzieliśmy się, że mamy wracać z powrotem do firmy. Taka dzisiaj wycieczka. Tak. Wszyscy są szczęśliwi. Nasz szef jest na pewno szczęśliwy.
Ja ci nie chcę nic mówić, nie?
My też. I ogólnie rzecz biorąc nie wiem, co z tego będzie. Ale najważniejsze, żeśmy wyjechali z tej drogi.
Jest to śmieszne rondo.
Dobra. Więc tak, moi drodzy. Mm. Rozciągamy się tu na drodze. Musieliśmy sobie odjechać od miejsca e, załadunku, ponieważ tam droga jest biała totalnie. E, musieliśmy specjalnie przyjechać się rozciągnąć.
Co?
No, na śliskim byśmy się nie rozciągnęli. O, opowiadam.
Ale zimno!
E, jedziemy ładować e, Kamaza.
Czterośkę?
Cztery ośka na cztery napęd, więc mam nadzieję pokona zimę. Zaraz zobaczycie, na jakiej nawierzchni będziemy się ładować. Ale ten, ten cztery napęd chyba da rady.
No, powinien. Ważne, żeby chociaż na podłogę wjechał tyłem, już później pojedzie, nie?
No i dzisiaj nam załadunku nie odwołali, hurra! Podłożyliśmy podłogi, bo jednak <clears throat> nie wiedzie. Myśleliśmy, że jest na tyle wysoki, że wiedzie, ale jednak nie wiedzie. No to, moi drodzy, żarełko do baku i, i lecimy z tą naszą ciężaróweczką do Hamburga. A, bo nic nie widać. Jesteśmy właśnie na granicy w Olszynie.
I, I co tu jeszcze Wam mogę powiedzieć? Jak wjeżdżaliśmy, no trochę się ślizgało auto, trochę było zabawy, ale nie nakręciłam do końca zapięcia. O, to... To było na, na odciąg, a na hamowanie mamy cztery łańcuchy. W ten sposób. Także wszystko powinno się dobrze trzymać. I, i mam nadzieję, dowieziemy to do portu w całości. Dwie podłogi tutaj mamy spięte, ponieważ jak wjeżdżaliśmy ciężarówką, potrzebowaliśmy podłogi, żeby podnieść ją do góry trochę z przodu ciężarówkę i tutaj z tyłu są niewłożone. Z tamtej strony tak samo. Ogólnie niewłożone są cztery podłogi. Tu jeszcze jest po jednej brakującej. A tutaj. Z tyłu są spięte dwie podłogi, a kolejne dwie są włożone tutaj pod spód. Pod, pod tą przednią oś. Ponieważ... O, to jest podparta właśnie oś, ponieważ te koła są tak jak widzicie przednie w powietrzu i żeby to się trzymało, no to jest właśnie wsparte na tych podłogach. I to tyle, co ciekawego moglibyśmy tutaj się dowiedzieć. To do zobaczenia jutro w Hamburgu. W Hamburgu nie wpuszczają dwóch kierowców na port, więc siedzę sobie schowana tutaj na łóżku. No i tak wygląda mój rozładunek w Hamburgu. Tyle widzę. Co Łukasz robi, wiem, ale nie widzę. No i to tyle z rozładunku. Patrzcie, co mamy do załadunku.
Mamy mały problem, kurwa. Opony podrzucane. Jakoś tą kurwę wepchamy, ma. Misa jest bardzo nisko, także nie wiem, czy my to wypchamy.
Że niby wzięliśmy sztywny hol, wzięliśmy przewody, żeby napompować powietrze, ale ja nie wiem, czy to pomoże. Więc e, sprawy się mają tak, że
Sprawy się mają tak, że jest oś wyrwana.
Jak nie załatwi nikt, jak nie załatwi nikt wózka, żeby nam to wepchał, to, to nie załadujemy, bo oś z przodu jest wyrwana i nie idzie tego ciągnąć, nie? Oś się przesuwa, oś zostaje w miejscu, a auto jedzie do tyłu.
No, oś się oparła o miejsce aktualnie. Także jakbyśmy szarpnęli, to zaraz olej się poleje.
No i tyle. I czekamy na możliwości, może akurat jakieś się pojawią. Może przyjedzie jakiś tutaj, nie wiem, kalmar od razu albo dźwig nam ładować. <laughs> No więc moi drodzy, sprawy mają się tak. Widzicie, co się dzieje? Przyjechał dźwig do tej ciężaróweczki, bo ją inaczej nie załadujemy. Siedzimy tu już praktycznie pół dnia. No i gdybyśmy się załadowali od razu po przyjeździe, to byśmy dojechali do domu z powrotem. A tak to raczej będzie trzeba jeszcze pauzę po drodze wykręcić. Co? Załadowane.
Ta.
To szczęśliwy.
Kurde.
Tak. Wygląda to tak, jak wygląda. Eee, światełko. Zapięte tak jak zapięte, tak jak się dało, bo jest dużo rzeczy skorodowanych i się tam za wiele nie dało. Kabina przepięta, tak co się tam nic nie rozleci. Tu zapięte jakieś też resztki. No to tył chociaż bynajmniej jest dobrze zapięty w miarę. Mam nadzieję, że cało to dowieziemy. Mam nadzieję, że dojedziemy dzisiaj do domu, bo czeka nas jeszcze podobnoż druga trasa, a dzisiaj mam, mieliśmy stratę czekania na dźwig, strata czasu rano.
Od poniedziałku się zaczęło znowu.
Rano strata czasu była w Hamburgu, bo czekaliśmy długo na wjazd do portu, a o poniedziałku to przecież już wiecie, więc, więc nie wiem, jak to będzie z sobotą w tym tygodniu. Pędzimy.
Dobra, już jest po bańce. Rozjebało kremu.
Tak? O kurde. No to trzeba będzie nowe.
Jak się odmrozi, to wyleci wszystko.
Mhm. Zapomnieliśmy wylać wody. No cóż, mróz nas zaskoczył, zima nas zaskoczyła, za szybko przyszła.
Mróz nas zaskoczy. Dobra, no.
Eee, ten, wczoraj nie nakręciłam nic z tego tego, więc wam teraz pokażę, bo traktor jest bardzo ładnie zapięty.
Trudno, życie.
Tak e, już całkiem książkowo. Tu jest zaczep, jest takie kolucho fajne, żeby można było wsadzić haki.
To jest na odciąg. I z tyłu mamy na hamowanie. Też złapany za zaczep. I tutaj idzie w dół. Także tak, tak się prezentuje nasz traktor, który wieziemy do Niemiec. Jest piątek rano, a my dopiero w drodze na rozładunek w Niemczech. Potem mamy jeszcze kombajn podobnoż, jak się nic nie zmieni. Także na pewno sobota nas zaskoczy. No to już mamy wszystko zrobione. O, Łukasz się czyści. A ja wam jeszcze opowiem, z czym mieliśmy trudność. Trudność mieliśmy z, z tym, żeby tu pod oś podłożyć te klocki. No bo zobaczcie, jak to jest nisko.
Musisz tak hasło teraz.
Tak?
Jest nisko i jest to tak głęboko. Te klocki są aż tam o... Aż tam o, włożone. Tu jest klocek i tu jest klocek.
Są koła założone, że ciężko tam wleźć.
No i mieliśmy jeszcze koła założone, jakśmy podkładać to musieli. I to było naprawdę ciężko e, tam wejść w ogóle, żeby to włożyć. Druga rzecz, która nam tu <coughs> robiła problem, to to, że ten zaczep jest tutaj z tyłu tak nisko, on jest jakby pod spodem, pod osią. I w związku z tym musieliśmy podłożyć bardzo wysoko z tyłu tutaj pod tą oś. Praktycznie w ogóle nie zeszliśmy z wysokości, a kombajn jest dość wysoki. <coughs> Także tak ledwo, ledwo, no to był też problem to, to zrobić. Z czymś jeszcze mieliśmy problem, z niczym więcej nie mieliśmy problemu. Tylnie koła tu, przednie koła tam, z przodu. Jeszcze jeden problem, jaki będziemy mieli, a teraz stąd wyjechać. Zobaczcie, jak tutaj wygląda. Wjeżdżamy, tu jest wąsko, tu jest wąsko, tu jest wąsko. Także w którą stronę byśmy nie chcieli ruszyć, to będzie nam wąsko i niewygodnie. Jest jeden, jest jeden plus. Jest tu ładnie. Zobaczcie te domki. Jest to stare, e, stara bardzo wioska niemiecka. Bardzo ładna, ale tutaj samo to podwórko jest też bardzo ładne. To co? Zbieramy się do domu. Może do soboty uda nam się jakoś dojechać. Póki co jedziemy tyłem.
Bardzo wąski wyjazd.
Ja już nagrałam, pokazywałam, jak tam wyjechać. Bo coś przyjebał. Nic się nie stało. <laughs> Pierwszy raz się wystraszyłam. Myślałam naprawdę, żeśmy coś przewalili. Ale nic się nie stało, tylko tam jest uskok taki i tiefbett nam trochę przehaczył po prostu tak. Trzeba go podnieść do góry. I już jedziemy. Będzie git. Mam nadzieję, wyjedziemy po ludzku stąd. Się wystraszyłam, że żeśmy naprawdę coś przewalili, myślałam, tak? Hukło.
Ja mam taki kurwa taki dołek na, na samym wyjeździe. Wiesz?
Mm.
Teraz do tyłu, to tym, nie?
A chcesz skręcić w prawo? No. To tu mi, no. Tak, dobrze idzie.
Czekaj, bo tu mam ten, kurwa, oni tu mają wyjazd.
No, ciasno, nie? Z przodu się nie mieścisz teraz. To brama. O.
Jeszcze się zaraz. Muszę się wyprowadzić pilotem, bo bez pilota to ja nic nie zrobię.
Siadam. My wychodzimy tu już stąd. Z tyłu też tam wjechałeś tą drogę. I teraz tu, tu w lewo wykręcamy się, tak?
Tak, podwórko.
No, tu, tu powinno przejść.
Na tym kierunku.
Powysterujesz zaraz.
Budynek, żeby za blisko budynku nie podjechać.
No. Przejdzie.
Przejdzie, tylko muszę iść wyprostować zaraz cały zestaw. Obniżyć go, bo jest cały na, na ten, na maksa, wyciągnięty dupę.
Dobra, i jeszcze tu musimy jechać w lewo, nie? On pokazuje, że w prawo.
Tak.
A co, w lewo nie jest ten?
Zamknij sobie ten.
Więc tak, Łukasz wysiadł. O, patrzcie, tu też fajny domek taki jest. Łukasz wysiadł podnieść z powrotem tiefbeda do góry, bo wszystko, znaczy na poziom go dać, bo żeśmy wszystko do góry podnieśli, znaczy Łukasz podniósł wszystko do góry na maksa. No i co jeszcze? Tu widzicie taki trochę bałaganik. Nasze jedzonko. Szykuję się do obiadu właśnie. Po, powoli szykuję. Łukasz będzie jechał kawałek, ja będę robić obiad. Ja zjem, potem się zmienimy, Łukasz zje i tak to wygląda u nas. No i będziemy cisnąć do granicy i do domku. No i wioseczek będziemy mieli ten ciąg dalszy, bo no bo jeszcze mamy objazd jakiś i będziemy jakimiś bocznymi drogami jechać. Okazało się, że główna droga jest zamknięta. Udało nam się, moi drodzy, w nocy dotrzeć na plac. Dzisiaj żegnamy kombajn w sobotę i mamy weekend.
No, chyba się tak szybko nie pożegnamy, bo paliwo zamarzło. No gotowe, zjechał.
Wjechał.
Zapalił, tak?
Tak, zamarzł od nas.
Dobra, spinamy się po robocie i żegnaj się tu ładnie, pięknie, bo kończymy tydzień, lecimy do domu i...
Baju, baju.
<laughs> Pa!